Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony MacTre. W dzisiejszym odcinku powiem Wam, od czego zacząć naukę do egzaminu EE09 czy też INF.03. No to jak już miałem jeden odcinek, od czego zacząć naukę z EE08 INF.02, <clears throat> no to pierwszy punkt, musimy wiedzieć, ile mamy czasu. Czy są to 2 miesiące, czy jest to tydzień, czy kilka dni, 2 tygodnie. Trzeba to umiejętnie zaplanować oczywiście, bo tu chodzi o to, że jeśli mamy dużo czasu, no to możemy poświęcić na więcej zagadnień, bardziej to rozszerzyć, no ale gdy mamy na przykład tydzień, no to trzeba już lecieć szybko, że tak powiem, czyli szybko testy lub po prostu kilka godzin dziennie, zamiast przez 2 miesiące godzinę dziennie, to nawet byście tego nie zauważyli. Drugi podpunkt to jest taki, jaka wiedza, tak? Czyli co umiemy, czego nie umiemy, na co bardziej zwrócić uwagę, czy umiemy PHP bardziej, czy JavaScript. Jeśli potrafimy PHP, no to możemy sobie odpuścić i przechodzimy do JavaScriptu. No i wtedy nam to po prostu szybciej idzie. Nie musicie, jeśli na przykład umiecie HTML-a dobrze, no to nie musicie jego się uczyć od początku, tylko szybka powtórka na przykład, nie? No i dobra, no i od czego zacząć? Ja proponuję 5 testów dziennie z teorii, robić sobie testy, 40 pytań, jakieś 15 minut wam to zajmie, więc to też trochę musicie poświęcić czasu na to, ale dużo przez nie się nauczycie, ponieważ gdy robimy testy i na przykład jest błędna odpowiedź, no to uczymy się tej dobrej odpowiedzi później, no i następnym razem, gdy zobaczycie takie pytanie, no to już nie popełnicie tego samego błędu. No i też często pytania się powtarzają później na prawdziwych egzaminach, tak, oficjalnych, po prostu oficjalnych egzaminach. Powtarzają się te pytania, no i też są podobne, więc no, warto sobie robić te testy. Jeśli chodzi o praktykę, warto się pouczyć SQL-a, bo tutaj możecie zdobyć trochę punktów, czyli z SQL-a selecty, z joinem, tak, inserty, delete'y, update'y, alerty, tworzenie użytkownika i to wszystko w PHP MyAdmin, czyli PHP MyAdmin wam tutaj będzie potrzebny, żebyście ogarniali, jak tam to działa wszystko.
HTML, semantyka, czyli no jak wygląda tam head, później headery, section, sekcje, to warto umieć, znaczy no po prostu, żeby się tego nauczyć, divy, tak jak działają divy, H1, co to jest, H2, P znacznik, te wszystkie znaczniki, pogrubienia, kursywy, to musicie umieć na egzamin, tak? Bez tego myślę, że bez szans, żeby zdać ten egzamin zawodowy. Jeśli chodzi o CSS-a, warto umieć Flexboxa, to Wam naprawdę ułatwi życie, żeby ustawić te wszystkie kolumny. Podstawowe właściwości do zmiany tekstów, divów, jakieś marginy, paddingi, jak ustawić, tak. To jest ważne i to dobrze, żeby umieć no po prostu jak wyśrodkować coś, jak coś zmienić, żeby to było po prawej stronie, po lewej, u góry, właściwości, jakie tam na przykład, no height width, no to wiadomo, że to trzeba umieć. PHP to jest połączenie z bazą danych, pobieranie rekordów z bazy danych, obsługa formularzy, tak, czyli na przykład wpisujemy sobie, co tam, na przykład mamy bazę danych jakiegoś tam, że ludzie, tak, i co do tych ludzi, czyli imię, nazwisko, wiek. I mamy taki formularz, żeby wpisać właśnie to i żeby to dodało do bazy. I musicie to umieć, czyli wpisujemy sobie w inpucie imię, drugim inpucie nazwisko i to trzeba połączyć z bazą, żeby to dostało się do naszej bazy danych. I JavaScript, DOM, czyli Document Object Model, trzeba wiedzieć, jak brać elementy i później zmieniać je, na przykład zmiana koloru strony, czy jakiegoś diva, że jak klikniemy jakiś przycisk, to zmieni nam się kolor strony, create element, czyli również w formularzu coś wpisujemy i dodaje nam jakiś div po jakimś innym divie, to trzeba umieć z JavaScriptu. No i na koniec, <clears throat> jeśli sobie to powtórzycie lub po prostu musicie się od początku nauczyć tego, no to robienie zadań praktycznych, czyli jakiś tam mamy egzamin praktyczny i rozwiązywać sobie po kolei te wszystkie zadanka, a jak czegoś nie wiecie, wpisywać w internet, jak to rozwiązać po prostu. I to byłoby na tyle, od czego zacząć naukę. Myślę, że odcinek się spodobał. Znaczy, no jeśli Wam się spodobał, to lajkujcie, subskrybujcie. Zapraszam Was na mojego Instagrama, bo tam również są wskazówki do zdania egzaminu zawodowego. No i zapraszam po prostu na mój kanał, bo do egzaminów tutaj przygotowuję. Będzie dużo odcinków, jest dużo odcinków. No, więc to na tyle. Do zobaczenia, no i cześć.